Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
WSTRZ SICS Bowa Dygant na pogrzebie Kotulanki. Agnieszka Dygant była najbliższa EZ przyjaciół BK Agnieszki Kotulanki plus 61 L. Jeden z tabloidów ujawnia, co aktorka zrobiła na jej pogrzebie. Nagba, mier serialowej Krystyny Lubicz była dla wielu szokiem. Najmocniej jej odejście odczuwa oczywiście rodzina i przyjaciele. Jeden z najbliższych dla niej osób była aktorka Agnieszka Dygant. Ich przyjaźń trwała przez lata, choć w ostatnim czasie Kotulanka nawet z niej nie utrzymywała kontaktu. Panie poznaby się w latach 90. popczybaje wspólna praca w Teatrze Komedia. Agnieszka była powierniczki jej sekretów oraz oparciem w trudnych chwilach. Dygant zrobi wiele, by wyci GN przyjaciół BK z nabogu. W zeszłym roku namówiła nawet Patryka Wek, by zatrudni Piotr w filmie Kobiety Mafii. Agnieszka nie odbiera jednak od nikogo telefonów. To nie zniechca, bo jednak Dygant, która wci próbowała jej pomóc i jako do niej dotrze. Chciała nawet obbaci jej leczenie. Niestety, 20 lutego pani Agnieszka miała wylew i zmarła. Na jej pogrzebie zjawiby się te boomy fanów, gwiazd i znajomych. Nie mógł, bo oczywiście zabraknie Agnieszki Dygant. Jak relacjonuj gwiazdy, na pogrzebie Kotulanki aktorka próbowała wziąć w gar, ale w pewnym momencie emocje znów wziby gór. Przepraszam, kreska E nie potrafi bam jej pomóc, miała mówi zabbagana siostrze Kotulanki. Agnieszka zawsze mówi ba o tobie, kreska E jest najlepszy przyjaciół BK podezbodcem pociesza bajot siostra Jolanta.